Home, sweet home.
Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Ten odcinek zacznę banałem, bo zacząć jakoś muszę. Każdy kiedyś umrze, to prawda stara jak świat. Nauka i medycyna robią co mogą, lecz jedynie opóźniają nieuniknione. Co innego w światach fikcyjnych, które rządzą się swoimi prawami. W tym materiale zabiorę was do uniwersum Fallouta, by opowiedzieć, jak zamieszkujący go ludzie znaleźli sposób na przedłużenie sobie życia, a być może i nieśmiertelność. Wyjaśnię, dlaczego niektóre spotkane w nim postacie żyją dłużej niż powinny. Wybrałem te najbardziej znane przykłady, dlatego jeśli coś pominąłem, widocznie nie uznałem tego za istotne, ale jak zawsze możecie podzielić się swoją wiedzą w komentarzach. Miłego oglądania! Zanim przejdziemy do sedna, wspomnijmy o osobach, którym nie dano wyboru, a jeśli już to w nielicznych przypadkach, które swoje życie okupiły utratą własnej tożsamości oraz ciała. Mam na myśli oczywiście gule oraz supermutantów. Ci pierwsi padli ofiarą promieniowania. Zamiast umrzeć w męczarniach, przeszli przemianę w coś na kształt zombie. Drudzy zostali poddani działaniu wirusa wymuszonej ewolucji, zmienieni w agresywne, niezbyt bystre, masywne istoty, superżołnierzy. Przedstawiciele tych dwóch postapokaliptycznych ras byli długowieczni, lecz nie wiadomo czy całkowicie nieśmiertelni. Z jednej strony zdegenerowane przez promieniowanie organizmy guli i tak nie miały prawa funkcjonować, chyba że zaczną się rozpadać na kawałki, także wszystko może się zdarzyć. Z drugiej, wirus F F V błyskawicznie uzupełnia martwe komórki nowymi. Dopóki ten proces będzie trwał, supermutanci nie zaczną się starzeć. Podobnie z innymi dziełami wirusa, Mistrzem i Haroldem, dlatego może skupmy się na czymś prostszym, na zwykłych ludziach. Pierwszym sposobem na przedłużenie ludzkiego życia w świecie Fallouta na tej liście, a jednocześnie prawdziwą podróż w czasie są komory. Kriogeniczne i hibernacyjne, pozwalające na przechowywanie ciała przez setki lat w stanie nienaruszonym. Dla osoby umieszczonej w komorze mija zaledwie chwila. Z biologicznego punktu widzenia w świecie Fallouta człowiek umieszczony w kriostazie czy hibernacji po wybudzeniu ma tyle samo lat, co w momencie, gdy był w niej umieszczany. W praktyce daty urodzin nie oszukasz. Do osób korzystających z komór kriogenicznych zaliczyć można chociażby mieszkańców krypt Vault-Tec, jak trzydzieści jeden czy sto jedenaście. Warto również wspomnieć, że podobne urządzenia posiadało wojsko. W dwójce w bazie wojskowej Sierra możemy znaleźć żołnierza Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych imieniem Dobbs. Zanurzono go w żelu biomedycznym i zamrożono. Z komór kriogenicznych korzystali też obcy zwani Zetanami, którzy od wieków porywali mieszkańców Ziemi. Najstarszą postacią, którą spotykamy w grach z serii, jest właśnie jeden z ich ludzkich okazów, samuraj Toshiro Kago. Powiadają, że komory kriogeniczne powstały właśnie na bazie technologii kosmitów.
Jeśli chodzi o komory hibernacyjne, w jednej z nich amerykańska agencja kosmiczna zamknęła komandor Sofię Daguerre. Statek, na pokładzie którego się znajdowała po upływie dwudziestu pięciu lat od wojny nuklearnej, zszedł z orbity i rozbił się na Ziemi. Odnajdujemy ją w Fallout siedemdziesiąt sześć. Robert House, właściciel Robco Industries oraz najbogatszy człowiek w świecie Fallouta, także umieścił swoje ciało w specjalnym urządzeniu, które podtrzymywało funkcje życiowe jego organizmu. Umysł natomiast w systemach kasyna Lucky trzydzieści osiem, stając się panem House'em. Dzięki temu mógł dożyć dwustu lat po wojnie nuklearnej, jednak jego ciało nie oparło się upływowi czasu. Stało się słabe i wychudzone, wrażliwe na zarazki. Otworzenie komory oznaczało dla niego śmierć. Mimo że żył w świecie cyfrowym, to umysł wciąż nie mógł funkcjonować bez ciała. Podobną funkcję spełniały fotele błogości z Krypty sto dwanaście, której mieszkańcy żyli w symulacji. Tę barierę słabości ludzkiego organizmu próbował przezwyciężyć Instytut, który stworzył syntki trzeciej generacji, sztucznych ludzi mających stanowić nowe oblicze ludzkości. W przyszłości miały pełnić one rolę powłok, ciał odpornych na choroby, procesy starzenia, ból, bez rezygnacji z typowo ludzkich cech, jak bodźce, emocje oraz uczucia. Naukowcy zamierzali zgrać do nich swe umysły w formie cyfrowej. To otwierało szereg możliwości stania się nie tylko lepszą wersją siebie, ale także kimś zupełnie innym. Jednak syntki wymagały dziesiątek lat testów, zanim Instytut mógł rozpocząć realizację swego planu. Dosyć prostym rozwiązaniem na przedłużenie życia jak na standardy świata Fallouta jest przeniesienie umysłu, dosłownie mózgu, do maszyny. Zostanie tak zwanym robomózgiem. Pozwala to na zachowanie świadomości oraz wspomnień, jednak uniemożliwia odczuwanie bodźców. Z czasem u robomózgów rozwijały się zaburzenia osobowości, brak empatii, urojenia oraz paranoja. Wszystkie stawały się szalone, oderwane od rzeczywistości. Do tego należy dodać, że większość robomózgów nie powstała po podpisaniu klauzuli wyrażam zgodę. Lecz do takich osób można zaliczyć chociażby artystów z Krypty sto osiemnaście, Badaskinsa z Vault-Tec oraz naukowców Think Tank. John Caleb Bradberton, właściciel korporacji Nuka-Cola, we współpracy z wojskiem pracował nad projektem maszyny pozwalającej na życie wieczne. Wbrew jego ogromnym oczekiwaniom okazało się, że urządzenie będzie mogło pomieścić jedynie piętnaście funtów materiału organicznego. Dlatego też, nie mając wyboru, zdecydował się umieścić w nim swoją głowę. Zamknięto ją w specjalnym słoju wypełnionym żelem biomedycznym. Po wybuchu wojny Bradberton pozostawał w samotności przez dwieście lat, a swój los uznawał za gorszy niż śmierć. Nie mógł ruszyć się z miejsca, nie miał z kim rozmawiać. Liczył tylko na to, że Kostucha kiedyś się o niego upomni. Nie zapominajmy o czymś mniej imponującym. Cyberwszczepach, implantach. Konrad Kellogg w zamian za lojalną i skuteczną pracę dla Instytutu otrzymał szereg ulepszeń, które znacząco przedłużyły jego życie. Mimo iż wygląda na czterdziestkę, w rzeczywistości, gdy go spotykamy w Forcie Hagen, ma sto osiem lat.
Komory, roboty. Pora na coś, czego nie ograniczają prawa fizyki. W Fallout cztery spotykamy rodzinę Cabotów. Jej członkowie żyją długo, bardzo długo. Pochodzą z dziewiętnastego wieku. Głowa rodziny Lorenzo znalazł kiedyś na pustyni w ruinach starożytnej, nieznanej wcześniej cywilizacji artefakt obcych. Jego posiadanie dało mu nadprzyrodzone moce, lecz i doprowadziło do szaleństwa. Stał się zagrożeniem dla całego świata. Dlatego rodzina umieściła go w zamknięciu, w bunkrze pod szpitalem psychiatrycznym. Syn mężczyzny, Jack, próbował go wyleczyć. Nie potrafił. Odkrył jednak, że serum wytworzone z krwi ojca może zatrzymać proces starzenia. Postanowił podzielić się nim z najbliższymi. I tak cała czwórka przedstawicieli rodziny Cabotów przeżyła czterysta lat, do momentu akcji Fallout cztery. I będzie żyć tak długo, jak będzie korzystać z mocy artefaktu oraz serum. To co widzowie, dodalibyście coś jeszcze? Wbrew pozorom liczba osób pamiętających świat przed wojną jest dosyć spora, dlatego wydaje mi się, że raczej możemy to uznać za coś normalnego dla tego uniwersum. Mimo wszystko nie można stwierdzić, że ludzkość pokonała śmierć. Nawet jej najbogatsza i najbardziej wpływowa część. Po prostu ją oszukała. Każda metoda na przedłużenie życia ma konsekwencje. Wiąże się z utratą cząstki siebie. Nawet w przypadku komór kriogenicznych i hibernacyjnych. Mimo iż pozostaje się sobą, nomen omen, traci się czas. Nie wspominając już o ludziach, których się znało. Po śnie, który trwa setki lat, budzisz się w nowym świecie i uczysz wszystkiego od nowa. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!